Siemanko, witam was serdecznie w kolejnym odcinku. No i co, przyszły do mnie trzy fansety Barcelony. <clears throat> A że wiecie, że jestem zgoła lekkim fanem Barcelony, no to sobie je otworzymy i liczymy na coś dobrego. Nic ogólnie nigdy tu nie trafiam, więc mam nadzieję, że teraz coś w końcu odda. Chociaż jakiś fajny limit albo coś w ten desen. No to lecimy. Mówię, jakieś niskie limity, bo ostatnio same wysokie. No, większość tego, co mi zostanie w powtórkach, to na pewno będzie na sprzedaż, więc tam na jakichś grupkach pewnie wrzucę. Tutaj oczywiście base'y i te Centrocampista. To są jakieś legendy czy coś takiego. Tego mam, ostatnio trafiłem. Ter Stegen, Ronaldinho, Cancelo i mamy ładny, ładnego Ronaldinho. Co my tu mamy? Jest Romeu. No, nie jest to zbytnio dobry limit. <clears throat> trzy dziewięć dziewięć. Ale tu coś jest. A. jeden na sto dwadzieścia pięć Ferran Torres. No, <clears throat> mówię, ja, ja niestety mam pecha do tych fansetów. Jak mi wpadają, to wpadają limity na zasadzie właśnie dość wysokich limitów. No ale mówię, mam nadzieję, że tam jakiś fajny Yamal czy coś takiego wpadnie. Albo auto, bo auto też można trafić, ale jeszcze nigdy nie trafiłem. <clears throat> Tu sobie przelecimy, Rivaldo. Jest Yamal. Yamal zawsze spoko, bo rookie. Jeszcze jeden Yamal. Faye. Ale tu wysypało tych... Yy, co to są? Gold? Nie, jakoś się nazywają. Ter Stegen, Ronaldinho, Rookie, Felix, Balde. I tu jeden limit tylko. trzy dziewięć dziewięć. Jest to Pedri. Mhm. I jeszcze zobaczcie to, nie? Kupujecie... A nie wiem, ile ten box kosztuje. Chyba stówkę. Normalnie, czy dziewięćdziesiąt złotych. I dostajecie, kurde, trafionego Pedriego. I jeszcze jest tu w ogóle... Jest tu zarysowany. Pierdzielone gnoje. Tak się nie robi. Tak się nie robi. Nie, nie w takich boksach. W sensie ja rozumiem, w saszetkach za tam dziesięć złotych. A za, za pięć złotych. Okej, ale nie w saszetkach za tyle, za tyle, za tyle można powiedzieć pieniędzów, tak? <clears throat> Znowu te base'y przelecę sobie trochę szybciej. Yamal znowu był. Znowu Yamal. To taki sam układ jak tam normalnie. I Ter Stegen. O tak. Ale tu będzie coś więcej świeciaków. Tu jest Christensen. Tu jest coś obrócone.
Angel Alacron. Ten jest chyba wszędzie. Ja nawet nie wiem, czy ten chłop zagrał kiedyś w Barcelonie. Nie mam telefonu, żeby sprawdzić. I tu jest coś innego. O, to ładny limicik. Xavi dwa dziewięć dziewięć. Pięknie. Bardzo mi się podoba. Szkoda, że te limity kurwa tu lecą tak jakieś dwa dziewięć dziewięć. <coughs> Jakiś do dwudziestu pięciu czy coś, no ale nic nie zrobimy. E, <coughs> trzy były hity z nich, to mamy tu dwa dziewięć dziewięć, trzy dziewięć dziewięć, świeciaki, trzy dziewięć dziewięć trafiony, no sto dwa pięć Torres troszkę niższy, trzy dziewięć dziewięć Romeu i Ronaldinho ładny. No i to wszystko. Dajcie znać, co o tym sądzicie, czy dalibyście za to w sklepowej cenie trzysta złotych, czy nie. Ja wam serdecznie dziękuję, do usłyszenia, do zobaczenia, trzymajcie się, pamiętajcie o subskrypcji, łapce w górę i komentarzu i zapraszam was oczywiście na grupkę na Facebooku, gdzie od, od, ostatnio się za dużo nie dzieje, ale myślę, że coś tam się rozkręci, bo trochę byłem zajęty. No i co? Trzymajcie się, do usłyszenia, siemaneczko i cześć, życzę wam miłego dzionka, piątka, cześć.